Pani Prezes, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że tak wspaniały partner, wspaniały pod kątem tego, jak buduje, jaką jest solidną firmą, firmą nagradzaną, bardzo wiarygodną, co w dzisiejszych czasach jest także istotne z punktu widzenia klienta, aby miał pewność swojego partnera, bo wiemy, że na rynku deweloperskim różne sytuacje się zdarzały. Tu jest partner, który poddaje się certyfikacji, który jest szanowanym partnerem w gronie deweloperów, ale także szanowany przez klienta. I taki partner, firma Budlex, przystępuje do programu Bydgoska Karta Rodzinna trzy plus. W tym programie, jak wszyscy wiemy, dedykowanym osobom wielodzietnym, tym, którzy mają trzy i więcej dzieci, staramy się ze, ze strony miasta i miejskich instytucji o duże ulgi w komunikacji, w korzystaniu z obiektów sportowych, korzystaniu z obiektów kultury, ale jednocześnie poszukujemy partnerów ze sfery biznesowej, którzy chcą do naszego programu się włączyć, także poprzez różnego rodzaju upusty i ulgi dla rodzin, które Bydgoską Kartę Rodziny trzy plus posiadają. Nie tak dawno miałem spotkanie, w którym uroczyście wręczałem kartę o numerze dziesięć tysięcy. Na dzień dzisiejszy tych kart już jest prawie jedenaście i pół tysiąca, także dzięki, myślę, i także Państwu, promocji tej karty, wiele osób, które jeszcze o tym nie dowiedziało się albo nie wiedziało, jakie można korzyści z tego tytułu czerpać, do programu się zgłasza i, i, i bardzo się cieszę. Także Pani Prezes, w imieniu tak naprawdę rodzin trzy plus, ale także tych, którzy są sympatykami i przyszłymi użytkownikami mieszkań Budlexu, chciałbym podziękować i pozwolę sobie wręczyć taką symboliczną kartę z podziękowaniem Bydgoszcz, Budlex, program Bydgoska Karta Rodzinna trzy plus. I cieszę się bardzo, że ulga trzyprocentowa, ale to już Pani Prezes powie, będzie mogła być realizowana w przypadku tych, którzy zechcą nabywać mieszkanie właśnie w spółce Budlex. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Panie Prezydencie, proszę Państwa. My również dziękujemy bardzo za zaufanie, że mogliśmy zostać partnerem tak bardzo ciekawej inicjatywy. Sądzimy, że mm, zaufanie, którym Państwo nas obdarzyliśmy, obdarzyliście, no nie zawiedziemy. <laughs> Nie zawiedziemy, będziemy starać się wypełniać jak najlepiej swoje zadania. Jak Państwo widzicie, osiedle, na którym się znajdujemy, jest dedykowane właśnie rodzinom i stąd pomysł taki, żebyśmy mogli w takim programie z miastem uczestniczyć. Że dziękujemy jeszcze raz bardzo.
Dla posiadaczy karty Bydgoska Rodzina trzy plus Zarząd Spółki Budlex zadeklarował trzyprocentowy rabat na mieszkania z oferty regularnej firmy Budlex, to znaczy są objęte mieszkania, które nie są objęte innymi promocjami, tak? No bo jest jakaś tam pula kilkunastu mieszkań trzy procent, natomiast można skorzystać z oferty regularnej firmy Budlex, trzy procent dla posiadaczy karty. To, proszę Państwa, realnie oznacza, że przy zakupie mi-, mieszkania można, rodzina może zaoszczędzić od kilku, nawet do kilkunastu tysięcy złotych, co tak naprawdę, e, nas cieszy, bo jest to największy bonus związany jakby z, z, z wartością tej karty, bo No, wartość karty, czyli tego projektu, który prowadzi Urząd Miasta Bydgoszczy, jest wartością tej karty, ile ta karta jest warta. W tym momencie ta karta rzeczywiście jest bardzo dużo warta. My tak, taki rabat naprawdę bardzo rzadko, bardzo rzadko dajemy i jest to sytuacja wyjątkowa.